Wszystkich, to są przygotowania do naszych, wiecie, skoków narciarskich, tak, to jest Adam.
Pierwsze podejście Adama Małysza.
Tak, to jest pierwsze podejście Adama Małysza, rozumiecie to. Adam, widzicie, jak teraz Adam się przygotowywuje w swoim własnym zaciszu domu. Wiecie, to jest normalnie hardcore. On jest hardcorem, tak, ja go podziwiam. No zobaczcie.
Pierwszy to.
No dobrze, to zaczynamy.
2,
Raz. Dwa.
2,
Tak, trzymajmy za Adama kciuki, tak, trzymamy. Trzymamy za ciebie kciuki, Adam.
3, 5,
Widać, Adam nauczył się liczyć do 10 chyba, tak?
o,
Wiatry, wiatry są, rozumiecie pany, wiatry.
8,
Okej. I teraz jest 9.
9,
I Adam.
3.
Lecisz, Adam! Adam, leć! No, nie udało się, Adamie. Adamie, panie Adamie, nie udało się, prawda?
Tak, ale drugie podejście, drugie podejście.
Dobrze.
Muszę zatrzymać narty, bo poleciało beze mnie.
Dobrze, dobrze.
Grzeczne narty, grzeczne. Dobrze.
Widzę, że pan ma jakieś stylowe rękawiczki pewnie ze skóry.
Tak. Ze skóry, z bufetu.
A, wiem, pan kupuje pewnie na wagę tam.
No, wagę, jasne. 5 zł za nie zapłaciłem, okej? Okej. I raz. 2.
Dwa. Okej, panie Adamie, jesteśmy z panem. Jesteś z paniem, panie Adamie.
4. A ja z panem. 5.
Okej.
6. 7.
No.
8.
I Adam zaraz będzie lecieć.
Ale wiatry.
Adam zaraz będzie lecieć!
9.
I teraz wiatr, pcha niego! Będzie wiatr go! Pcha go wiatr! A jest! Udało się! Udało się!
Vancouver zdobyty!
Pierwsze miejsce zajął Adam, tak. Skoczył w tej tabeli wyników, tak. No wiem, wszystko leci na YouTube, tak, jak wiedziałem. Na naszym profilu. Wszystko jest tam, proście jakieś pomysły, to jedzenie na pewno zrealizujemy.